Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy łączą się z nami poprzez program Na Kartach Ewangelii. Bo jak już nieraz wspominałem, poprzez słowa Ewangelii Chrystus mówi do nas na każdej mszy świętej, na każdej Eucharystii. Najpierw jest ten stół Bożego Słowa, w którym mamy się karmić Słowem Bożym, a potem jest stół Eucharystii, gdzie mamy się karmić ciałem Chrystusa. Dlatego najpierw musi w nas wybrzmieć Boże Słowo. Dziś, kochani, niedziela Wniebowstąpienia Chrystusa. Tydzień temu, w szóstą niedzielę, mówiliśmy sobie o tym, że Chrystus przygotowywał uczniów na swoje odejście, na swoje wstąpienie do domu Ojca, że obiecywał Ducha Pocieszyciela, Ducha Prawdy. Posłuchajmy Ewangelii, którą Kościół przygotował na uroczystość Wniebowstąpienia Chrystusa. Z Ewangelii świętego Mateusza. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto je, ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jakże cudowne słowa Chrystusa, które dają nam, dodają nam otuchy. Te ostatnie słowa. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Gdyby ktoś, kochani, miał jakąś wątpliwość, że Chrystus nas zostawił, że powiedział, róbcie sobie co chcecie, radźcie sobie sami. A oto dzisiaj usłyszeliśmy, ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Chrystus nie zostawia swojego Kościoła, który założył tu na ziemi ponad dwa tysiące lat temu. Chrystus żyje w tym Kościele, żyje w każdym z nas. Ale oto wcześniej jakie słowa usłyszeliśmy skierowane do swoich uczniów. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Posłannictwo. Chrystus posyła swoich uczniów. Tak jak dzisiaj posyła kapłanów do pracy w swojej winnicy. Mówi, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. I opiera się również na tych słowach, które wypowiedział przed swoim wniebowstąpieniem. Idźcie na cały świat, nauczajcie, udzielajcie chrztu.
Głoście Ewangelię. I oto dzisiaj czynią kapłani. Ale też my wszyscy jesteśmy powołani do misyjności. Kościół ze swojej natury jest misyjny. I my też swoim życiem mamy świadczyć o Chrystusie. Mamy innym pokazywać swoim życiem, że Chrystus jest i działa w Kościele. Że być w Kościele Chrystusowym to coś pięknego. To wielka łaska, to wielki dar, to wielkie szczęście. I Chrystus najpierw rozsyła swoich uczniów. Przykazuje im, aby szli i nauczali, aby chrzcili w Jego imię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I następnie w ich obecności unosi się w górę, obłok zabiera go im sprzed oczu, jak czytamy w Piśmie Świętym. Oni też ze smutkiem wpatrywali się w niebo, bo widzieli odchodzącego Chrystusa. Co się działo w ich sercach, w sercach uczniów, apostołów? Tego nie wiemy. Pewnie i smutek, bo już nie zobaczą mistrza tu na ziemi. Ale pewnie i radość, że przecież Chrystus wstępuje do nieba, aby przygotować miejsce dla każdego z nas. Jak sam powiedział, w domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Dla każdego z nas Chrystus takie miejsce tam przygotował. Więc i pewno radość w ich sercu. I też to, że powiedział im, nie zostawi was sierotami, że poczekajcie, ześlę na was Ducha Świętego. Zgromadźcie się w wieczerniku, tam czekajcie. I to się stało w dniu Pięćdziesiątnicy, zesłanie Ducha Świętego. Ale też i pewno w ich sercu była jakaś niepewność, co to będzie, gdy pójdziemy głosić Chrystusa, gdy pójdziemy nauczać, chrzcić zgodnie z tym, co Chrystus powiedział, jak nas ludzie przyjmą. Czy przyjmą nas otwartymi rękoma? Czy będą nas wypędzać? Czy będą nas przeklinać? I słuszne mieli obawy, bo różnie byli przyjmowani apostołowie. Wszyscy prawie zginęli śmiercią męczeńską za Chrystusa, za wiarę. Tylko święty Jan zmarł ze starości na wyspie Patmos. Więc siostry i bracia, i również w naszych sercach pewnie trochę smutek, jak mówiłem w zeszłą niedzielę, że nie żyliśmy w tych czasach, kiedy był Chrystus. Nie mogliśmy się z Nim spotkać, ale też w naszych sercach radość, że przecież On tam poszedł nam przygotować miejsce. I radość z tego, że nie jesteśmy sami, że On jest, żyje w Kościele. Wystarczy, kochani, przyjść na Eucharystię, na mszę świętą. Nie tylko w niedzielę, w dzień powszedni.
I sobie zdać sprawę, że Chrystus jest żywy w każdej mszy świętej. Kiedy kapłan wypowiada słowa, powtarzając słowa Chrystusa z ostatniej wieczerzy: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Chrystus jest żywy, obecny w Kościele, w chlebie i winie. Możemy Go przyjmować. Nie jak niektórzy mówią, opłatek. Przyjmujemy żywego Chrystusa, karmimy się Nim. A więc nie jesteśmy sami, kochani. Chrystus odszedł widzialnie, ale niewidzialnie jest z nami i żyje. I my mamy żyć w Chrystusie. I my mamy też iść na cały świat i głosić Jego naukę, naukę miłości. Bo Pan Jezus powiedział, co uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Jeżeli będziemy świadczyli dobro drugiemu człowiekowi, będziemy wtedy świadczyć o samym Chrystusie. A więc, kochani, nie smućmy się. Chrystus jest pośród nas. To jest najpiękniejsza prawda. Tą prawdą żyjmy każdego dnia. Szczęść Boże, życzę Wam radosnej, błogosławionej, pięknej niedzieli.